Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Pokemon Soul Silver Perfect. Z tej strony Steel. Odkąd złapałem Growlithe'a, którego nazwałem Blazing, potrenowałem wszystkie Pokemony. Oto statystyki Blazina i jego ataki: Fire Fang, Reversal, Ember, Flame Wheel i tyle. Wyżej. Topesz, który był Golbatem, ewoluował w Crobata. Spójrzcie, jak podrósł mu speed. Niestety nie mogłem tego nagrać, gdyż kiedy go trenowałem, nie domyśliłem się, że będzie ewoluował na 30 levelu, a nie chce mi się tego powtarzać, gdyż to było zbyt mocno i męczące. Ataki ma te same, czyli Wing Attack, Confusion Ray, Rusty Bite. Natomiast Zacierz ma 29 poziom, dlatego że zaraz będzie ewoluował i nie chciałbym, żebyście pominęli jeszcze jedną ewolucję. Jego ataki to są te same: Headbutt, Bite, Water Gun i Ice Fang. W tym odcinku bardziej będziemy zwiedzać miasto. Więc początkowo idziemy tutaj do Department Store. Pierwsze co ja robię, od razu lecę do piwnicy, gdyż już sobie zaplanowałem, jak będzie wyglądała mój pobyt w tym mieście. Zwiedzę to najpotrzebniejsze i tyle. No więc Machoke wmurzyni się za nas i w ten sposób dostajemy Ultra Ball. Ale koksu. Burn Hell, czyli to jest przedmiot typu Antidote, na przykład, tylko że jeśli Pokémon jest poparzony. Tutaj znajduje się Ether, a to jest przedmiot, który odnawia PP, czyli ilość ataku. No, ilość użycia ataków, tak jakby. No i do windy, co teraz na piętro, bodajże to jest chyba drugie? Tak, to chyba tu. Biorę Grassmail. Będzie mi potrzebne, żeby wyewoluować pewnego Pokemona. Tylko w tym haku jest coś takiego. Dobra, jedziemy wyżej. Na samą górę jedziemy.
No tutaj jest loteria. Spróbuję sobie raz albo dwa i zobaczę, co wygram. No dobra, jedziemy. Zwykle mam miejsce trzecie, no. I dostaję jagodę. Ponieważ nie chcę tracić pieniędzy, pozdrawiam was. Losujcie sobie, róbcie save'y, może wam się uda. No tak, w każdą sobotę tutaj ta miła pani daje, zależnie od tego Pokemona, z którym biegamy, Frustration albo Return, TM. Dzięki nim, no to są ataki, których moc zależy właśnie w przypadku Frustration od tego, że czy Pokemon, kurde, źle wybrałem, nas nie lubi, a Returna czy nas lubi. Ja dostałem Return, ponieważ no Zacierz bardzo mnie lubi. Ha. A was nie. Nie, w zasadzie z każdym Pokemonem, który już trochę pobył, dostanie się Returna. No dobra, teraz tak, Departament Store zwiedzony, jeden punkt już wypełniony. Teraz jeszcze ze 2-3 miejsca. No i lider. Nie wiem, może uda mi się nakręcić chociaż... Ojojoj, sorry, nie ten budynek. Gdzie mi ten? Po lewej. Czyli to jest bodajże Radio Tower. No tak. Widzicie tą dziewczynkę z różowymi włosami? To jest liderka tej sali. Tutaj są Pokemony normalne, więc raczej Nidorina może być tylko żeńska. Tutaj chyba nie, no z tym kurtem. Tak. Nie, chyba nie. No i dobrze. Haha. Biegiem do gemu. Aha, super, super. No, buena. Dawaj. No i mam blue card.
Kolejny punkt wypełniony, zostało jeszcze tylko chyba tunele, ale pewny nie jestem. No nie wiem, jeszcze zaraz zobaczę, co zostało mi na mojej wspaniałej liście. A no, zapomniałem, jeszcze po rower. Ojojoj, jakieś ścięcia. Dobra. A to cwaniaki. Tu chyba jest jakaś kwieciarnia, więc... O, żal, ale Bóg. Wchodzimy i zaraz wychodzimy. Lidera nagram kiedy indziej. A, wiem jak mam się dostać. Tunelem chyba. Tunele te są już... Ciężko je znaleźć. Znaczy ciężko, no. Tak. No, Marie Lyry. Ciekawi mnie, czy ona go w ogóle ewolnie. Dobra, fajnie. Ale idź sobie. Idź sobie, bo czas mi leci. Dobra. Czemu nie, czemu nie? Szczególnie, że zaraz będzie ewolucja, no to trzeba się poświęcać. OMG. Pikachu. Z metalu, pozdro. Ice Fang. No trochę tych walk mnie czeka zanim na XP, ale będzie warto. W ogóle na tego lidera mam zamiar użyć chyba tylko Blazina. Zresztą on ma reversal, a co jest atak super efektywny. Super nerd. Nie wiem, czy to takie fajne być nerdem. Coraz więcej bugów.
No cóż, trudno. Może to wina nagrywania, po prostu wtedy emulator może się walić. Na Desmumie pewnie szłoby lepiej. No trudno, dobra. Headbutt. I tak przeżyję. No jeszcze ze 2-3 walki i będzie ewolucja. Fajnie. To ci te nerdy mi tu wysyłają jakieś. Oj, Magnemite nie będzie fajnie. Oj, to nie było efektywne. Tu by się przydał typ walczący na przykład. Voltorb tam. Taunt może. Chociaż już jakiś Spark to mógłby mi nieźle naskoczyć, ale chcę szybko naekspić, więc... O, Crunch. Czyli moim zdaniem lepszy bite. Oj, co ja daję za bite. Magnemite. W takim wypadku Blazing. Jeszcze jeden Magnemite. No dobra, czemu nie? Tak. Croconaw ewoluuje. Już mamy trzecią formę zaciesza. No całkiem nieźle już przed trzecim liderem. Jest to Feraligatr. Feraligatr. Agility? Czy ja wiem?
No dobra, niestety nie. Give up. Slowpoke. Gra. Donald? O, odbugowało się wreszcie. No tutaj są tacy fajni ludzie, którzy mogą zwiększyć bodajże... O, strzelę sobie sweet fotkę. A dobra, czemu nie? Ha, ha, ha. Oczywiście Ratata musi być, chociaż nic nie robi. Już mamy sweet focie, na NK leci. Namiot. A, to jest Name Rater. Nie, nie chcę zmieniać imion. Teraz zadanie za 100 punktów. Dotrzeć do rowerów. A to tędy się szło chyba. Ale koksu. No jasne, że chcę. Czemu nie? Czemu nie? Yeah. Dobra. Teraz mały myk. Tu dum, tu dum, tu dum, tu dum. Register. No i jesteśmy na rowerku. Dobra, kończymy przed tą salą i to będzie koniec tego odcinka.